Hasta la vista, baby!
Dzień dobry, witam. Jak się okazało, rozebranie myszki to nie problem. Tutaj od strony miejsca, gdzie od spodu obudowy yy, mieści się schowek na ten dzióbek, interfejs po Wi-Fi, była śrubka, taka mała bestyjka. Roz, wykręciłem ją i myszka bezproblemowo dała się rozebrać. Co jest uszkodzone? Tak jak podejrzewałem. W czasie transportu, tu jest to kółko oryginalne, proszę bardzo. O. Ułamało się, tutaj o, taki dzyndzel się ułamał, taki kawałek ośki. Mam podobną ośkę od starej myszki, wziąłem. Spróbuję założyć to, chociaż ta guma jest już, ta guma jest już za gruba. Nie pasuje. Spróbuję założyć samą rolkę bez tej gumy i wtedy sprawdzę, czy myszka ruszy. To jak widzimy, myszka ma w sobie akumulatorek. No, po prostu miałem pecha i w czasie transportu, czy to ktoś nacisnął na to, nadepnął, może celnik się wkurzył, że gryzonia do Polski sprowadziłem. No i powody, powodem czyjegoś działania było przyłożenie w paczkę i tu, o, jest to dziadostwo, i łamanie tego plastiku od tej rolki. Spróbuję założyć tą rolkę na razie bez tej gumki, bo ta guma na to mnie pasuje. Czy to w ogóle zadziała? Dobra, trzeba się bawić. Tak wygląda złożona myszka na tym kółku, którym miałem zapasowym. No i teraz zobaczmy. Chodzi. Bardzo trudno się tą scrolluje, bo trzeba palucha wrzucać aż tak głęboko.
Tego, tak jak powiedziałem, nie dam rady tutaj założyć, bo to jest za grube. Proszę. Tak. Nie ma sensu. Ewentualnie skleić to. Gdzie ja w ogóle podziałem tą, ten kawałek plastiku? O, mordę jeża. Dobra, znajdę go. Tak czy siak. Na tym niestety, na tym kółku bez... No. Chodzić, chodzić, ale to jest makabra. W tej chwili myszka jest podpięta po Bluetooth, żeby nie było, że oszukuję. B T pięć dwa mouse. Hm. Problem zdiagnozowany. Teraz trzeba odszukać ten mały kawałeczek i albo skleić, albo wykopać gdzieś coś podobnego. I jeszcze znalazłem jedną myszkę. Zdjąłem z niej rolkę, zdjąłem gumkę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało teraz. Założyłem kolejne kółko. Pierwszym testowym było to. Niestety ono jest za małe. No to wiadomo, jest uszkodzone. Uwalony kawałek plastiku. Założyłem teraz od kolejnej myszki. I zobaczmy na ekran. Moment. Momencik. Zaskrolujmy sobie kółeczkiem. O! Teraz jest gitara. Chociaż, szczerze mówiąc, cholernie dziwnie się to teraz używa. No ale plastik wystaje ponad do czasu sklejenia tego. O, to jakiś śmieć jest z poprzedniego filmu. Dobra. Do momentu sklejenia trzeba będzie używać tak. Dobra, to już naprawdę wszystko. Dziękuję, pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.